Dzień dobry, Małgorzato 1409. Nie zadałaś żadnego pytania, dlatego zrobimy rozkład ogólny. Pytam się mojej duszy i Twojej o wskazówki dla Ciebie w tym rozkładzie Tarota Akaszy. Podstawa piramidy pokaże przeszłość, być może poprzednie wcielenia, coś, co ma bardzo istotny wpływ na teraźniejszość i przyszłość. Gry. Rozpoczyna się Twój rozkład od gier pomiędzy społecznościami, relacjami dalszymi, bliższymi. Ta jest jakaś walka. Ktoś przegrywa. Tym kimś jesteś ty. W wyniku gier z wieloma innymi, z osoby, która mogłaby podnosić mapy i jeździć po całym świecie, gdziekolwiek pragnie, nic ją nie blokuje, nie hamuje, ty jesteś zatrzymana, jesteś odwrócona, więc twoje perspektywy ograniczają się do wewnątrz tego pałacu, a nie na zewnątrz. Ale pojawia się przepiękna karta. Twoje perspektywy zostały ograniczone do wnętrz tego pałacu, co symbolizuje też to gniazdko, czyli takie zamknięcie, no ale przepiękne zamknięcie. Pojawia się rodzina, przepiękna rodzina, przepiękne chwile tutaj na tej karcie są pokazane. Czyli te efekty tych gierek, tego co potem się wydarzyło, i tak są bardzo dobre. Kolejna karta to jest Arka Przymierza. To jest umowa już z wyższymi siłami. Może to być także umowa biznesowa. To zależy, jakie karty wyjdą nam za chwilę. Ale jest jakaś misja. W wyniku tej umowy, no to już widzimy, że chodzi o wyższe siły, doszło do usunięcia blokad w tobie. Miałaś jakieś blokady, jakieś problemy w sobie. Zostały wypalone z korzeniami. Popatrz na kolejną kartę. Jest umowa ze źródłem, wypalanie blokad i serce piramidy, główne przesłanie twojej duszy dla ciebie to pola Akaszy. Czas, gdzie Akasza się otwiera na ciebie. Czas, gdzie możesz ją czuć, z niej korzystać. Tu i teraz, w tym życiu teraźniejszym, materialnym, Akasza jest dla ciebie otwarta.
Dzięki temu, że porozumiałaś się ze źródłem, a źródło pomogło Tobie usunąć blokady, które nie pozwalały Tobie widzieć Akaszy. Kolejna karta, bardzo związana z tą pierwszą, bo to jest balans. Tutaj widzimy na polach Akaszy też tą harmonię, spokój, tylko że ten balans jest przeniesiony troszeczkę w życie materialne. Czyli tutaj jakby poczułaś tą duchową ciszę, harmonię, równowagę i przeniosłaś to na naszą tutaj materialną rzeczywistość. Bardzo ciekawa jest karta ostatnia na samym szczycie. Pokazuje mężczyznę, któremu bardzo się spieszy. Skąd u ciebie nagle tutaj się pojawił mężczyzna? I to jeszcze taki, któremu mocno się spieszy, który już jest gotowy do drogi, do biegu, gdzie on chce biec, co on ma z tobą wspólnego, ten mężczyzna. Tutaj widzimy, że to jest ktoś z twojego domu. To jest karta róż przedstawiająca rodzinę, przestrzeń. Tylko że karta jest odwrócona, tej rodziny już nie ma, została sama przestrzeń. Tak jakby on, ten mężczyzna, chciał uciec, chciał przestrzeni. Jest odwrócona karma, więc przyszłość i to, co będzie się dziać, oczyści ciebie z karmicznych także układów. No widzimy, że tutaj ta rodzina odwrócona, ten mężczyzna, któremu tak się spieszy, że to są jakieś karmiczne tutaj powiązania, że coś tutaj trzeba przepracować. Kto wie, czy to nie jest ta kwestia właśnie tych gier. Tak jak powiedziałem na początku, że te gry tworzą karmę. Ktoś w takiej grze zawsze musi przegrać. Ktoś wygrywa, ktoś przegrywa, pojawia się karma. Potem trzeba to spłacać, odpracowywać, wyjaśniać. I przyszłość to jest właśnie sprawa zamknięta, wyjaśniona. Można iść dalej przez świat. Ostatnia karta tylko wzmacnia Tom. To jesteś ty, patrzysz się właśnie na tą karmę.
Tylko nie patrzysz się na tą karmę, och, jaka ona ciężka, jak będzie ciężko teraz w życiu. Nie, ty patrzysz na tą karmę, że już jej nie ma, że już jest tobie lekko, odpracowałaś swoje, wyjaśniłaś, załatwiłaś. Teraz się cieszysz, bo możesz wszystko, nic ciebie nie obciąża. Małgorzato, masz bardzo ładny rozkład, piękne energie, z wyjątkiem tej gry na początku, ale jak widzimy, na końcu wszystko się wyjaśni. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.